Witajcie, ziemnianie. <laughs> A co ja mam powiedzieć?
Witajcie w pierwszej serii, która się utrzyma. Znaczy każda się podobno ma utrzymać, ale ta się utrzyma naprawdę, ponieważ nie jest z Damianem. Prawda?
Hej, tak.
Oto jest nasz piękny nowy członek zespołu. Przedstaw się, bo...
Angel T, dzień dobry.
No. Ty!
No nie bij mnie.
Karakanie.
Korniszonie, czumlungu.
<laughs> Ciumulung. <clears throat> Jak widzicie, idą święta, jesteśmy w sweterkach, znaczy on jest nagi, bo jest biedny, ale chociaż czapkę ma.
Au, au.
Ja mam sweterek i jest... O ty... O ty...
Mama mi mówiła, że nie ma na
A! Jak siebie bije, to ciebie nie będzie bolało. Chodź.
Ty masz problem. Nie, nie tycaj już mnie, proszę nie.
Ja ciebie nie tycam. Dobra. To jest seria... Dobra, może zacznijmy już tutaj coś robić. To jest seria Survival na wersji 1.7.2, ponieważ na inne nie stać, bo bida.
Bida w kraju.
I będziemy sobie tutaj po prostu bez Damiana, no chyba że Damian ogarnie sobie hamachi, ponieważ mu nie działa, bo jest biedny i ma biednego kompa. Albo udaje, że mu nie działa, bo się boi go po prostu. Ale w każdym razie to jest seria na hamachi na 1.7.2, będę ją nagrywać razem z Kubusiem.
Hej.
I co, no to tyle, nie? W sprawie tej serii, no. No, seria Survival, no to chyba więcej nie trzeba nic mówić. Minecraft już jest na tyle ogarnięty, że chyba no, że chyba każdy wie, o co chodzi.
Ja nie wiem. <laughs>
A, umarłam.
Żyjesz?
<clears throat>
To dobrze. Nie. Nie, bo jutro musisz do mnie przyjść.
Chyba chora będę. A za tydzień święta? Nie, bo ogólnie, że będę chora. No za tydzień są święta!
Jej.
I możliwe, że zaczniemy nagrywać serię na serwerze. Ej, to moje drzewo miało być.
Czemu lungu, no?
<laughs> <laughs>
No widzicie, jak ona jest
Gdzie jesteś? W dupie.
w domku bez światła. Żryj moje drewno.
Możesz mnie pocałować w choinkę.
Weź, nie przy dzieciach.
Miałam na myśli tę choinkę, co miałam nalepioną na nosie w szkole, a co ty sobie myślisz? Mogłabym tu teraz wstawić swoje zdjęcie, gdyby nie to, że jesteśmy póki co ninja.
Ninja. Takie incognito, ale takie nie incognito.
Okej.
Wiesz, że jeszcze ogólnie w Minecrafcie nie ma gołębi. Zauważyłaś to?
Że też Damian jeszcze na to nie wpadł. Damian ogółem bardzo lubi gołębie. Sprzedajemy teraz fakty o Damianie.
No ja bym chciał zostać gołębiem, tak jak nasza koleżanka.
A ja nadal nie wiem, o co ci chodzi.
O, chodzi mi...
No kurde, już kiedyś nagrywaliśmy Master Builders i też o tym powiedziałeś i nie wiedziałam, o co chodzi. Teraz też nie wiem, o co chodzi.
O Boże. O Boże.
Z tym twoja to ja już chyba wiem, o co chodzi.
Nie, nie o nią chodzi.
To ja nie wiem, o co chodzi.
Zostawmy to bez komentarza.
Dobrze.
Rąbię drewno. Gdzie ten pulpet jest?
Kogo nazywasz pulpetem z chaboszczaku?
Ciebie, ciumolungu.
Spadaj, korniszonie.
Ciumolung. Jabłko.
A to cwaniak na speedhacku lata. Dobra.
Ta. Ta.
<clears throat> Uhuhuhu. Bućka. Kargulowa. Coś mi odwala dzisiaj. Skoro są fajne na tym teksturpaku.
Krowy są białe u ciebie?
No.
To mamy ten sam tekstur, tak.
Bo ci go wysyłałam, hehe.
<laughs> Gówno.
Tak, a tu jest żelazo. A tak w ogóle to cały czas mam twoje drewno, a ty się po nie nie zgłaszasz.
Ty się nie wzbogacisz, a ja nie zbiednieję.
Okej. Skoro tak sądzisz.
A w ogóle gdzie my zrobimy jakąś naszą tą osadę taką?
No, trzeba znaleźć jakieś ciekawe miejsce.
Osadę smerfów.
O właśnie, a propos osady Smurfów, może będziemy zapraszać kogoś do tej serii.
Co mają smerfy do...
No bo Smurfów było dużo, nie?
A, no dobra. No ale kogo? Bo wiesz, Mister W.
T-Rex X.
A.
Pozdrawiamy T-Rexa X.
O, no, no, tak, tak. Załóżmy, że macham.
Tylko że jemu Minecraft nie działa.
O, no właśnie.
Ale na przykład dla Chorody 01 działa. Pozdrawiamy także Chorodę 01.
Nie mów mi o tym człowieku.
<laughs> Albo dla... Jak on się nazywał w Minecrafcie? Chyba Assassin czy coś takiego.
Koko. Kto to jest?
Michałek.
O, to też pozdrawiam. A! Brzydal.
Pozdrawiamy wszystkich kolegów.
Mu. A się czemu nie obrażasz?
Słucham?
Obrażasz mnie ciągle. Jak nie muczysz, to... A, Boże. <gasps> Węgiel.
Ale tu ciemno jak...
W domku bez światła.
Dokładnie. Dokładnie to miałam na myśli.
Mój pies na mnie się popatrzył i poszedł sobie. <laughs> Że gadam sam do siebie. <laughs> Asia! Przecież mówiła, że ci odwala, a co ja robię u ciebie?
Oczywiście... Dobra, ty się nie odzywaj lepiej. A! Gryzą mnie! Co ciebie tak bawi, chłopczyku?
Że zginęłaś.
Nie zginęłam. Żal mi cię.
Czumulunku.
Boże, jak ja nienawidzę dźwięku na tym teksturpaku wody. Taki jest denerwujący! Teraz zginę. O w dupę!
Ok.
A! Jeszcze speeda nie mam na dodatek. No ty ciumulungu jeden.
Mój tekst. Nie ściągaj. Ok.
Nie ok.
Jakieś... Asia, możesz takie dźwięki wydawać z kimś innym, ale nie tu. I wiesz, o kim mowa.
Jakubie! Jakubie! Się lepiej się nie odzywaj.
Powiem to na 100 subów.
Na 100 subów Ola wysiaduje jajko.
To ja no o, na 101.
Fuck! Będzie trzeba to wyciąć. Bo się wygadałam.
No właśnie o tym mi chodziło.
Będę to musiała wyciąć za ten, no.
Nie.
Albo w sumie dobra. W sumie dobra, można to ogłosić, że na 100 subów moja koleżanka będzie wysiadywała jajko na odcinku. Znaczy jajko, no to będzie kamień, ale będzie go wysiadywała na 100 subów, więc wbijajcie tę liczbę jak najszybciej, bo będzie beka.
Gdzie ty być?
A tak ogółem to na 50 subskrypcji mamy zaplanowane 10 faktów o nas, czyli każdy z nas powie 10 faktów o sobie.
Lawa! Zła lawa. Gdzie ty jesteś?
W dupie. I to dosłownie pod każdym względem.
A co, zakupujemy się na noc, czy coś? Czy zrobisz magiczne cięcie, żeby przeczekać noc? Nie, jeszcze nie trzeba robić magicznego cięcia.
Ty nie ściągaj od LJ-a.
Boże, wszystko ściągam, tak, tak, tak. Sraj się.
On mnie obraża.
Po to lamamy.
Dlaczego nikt mnie na tym kanale nie lubi?
Ja cię lubię. A jutro będę cię bardziej lubił.
To groźba czy propozycja?
Nie, propozycja i groźba.
O Jezu.
Nie Jezusuj mi tu.
O Jeżu.
Jeżokręt.
Jeżokret. Ten Jeżokret nie będzie tego oglądał.
Życie na gorąco.
Rrr.
Z kimś.
Jakub, przestań!
Nie mów do mnie Jakub!
Tak się nazywasz na Facebooku, Jakub.
Uhuhu.
Póki nic ciekawego się tutaj nie dzieje, to chyba będę przyspieszać materiał. W sensie, że obraz będzie szybko leciał.
Dobra. Cięcie?
To co mówimy, no to zostanie. Chyba że tam jakieś nieciekawe momenty.
Już nie mam Jakub.
Już zmieniłeś?
Mhm.
Uspokój wiewiórkę.
Ja ciągle jestem.
Mhm. Co byłeś?
<laughs> Nigdzie. Ale czekaj, ty jeszcze to leci, tak?
No.
<laughs> Gdzie ty być?
Dobra. Słuchajcie, ja myślę tak. Zrobię cięcie, póki nie dzieje się tutaj nic ciekawego i no. Jezu, co to było, panie? Zaatakował nas, a podstępny. Bożenko, ty idę go zabić. Ciekawe, czy się już nagrało, jak ta strzała leci, byłoby mega. Ej, zostawiłbyś trochę mięska dla mnie.
Nie.
Łoty karakanie.
O, dobra. Ej, jeżeli zjem surowe mięso, wołowinę, to będę miał zatrucie?
Nie. Mała szansa jest. Tylko że to się zupełnie nie opłaca jej tak jeść. Bo ona normalnie daje 4 mięska, a tak daje jedno.
Ale ja jestem głodny.
Ty jak jesteś głodny, to i ścianę byś zjadł.
Gdzie ty znowu polazłaś, karaczanie?
Ty karakanie, ty! Za tobą jestem. Pam, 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 pam.
To idź za.
Go, go, Power Ranger. Kurde. Mięsko mi spadło.
To chodź, może w przód. <gasps>
Orgazm.
Bo fajna...
Łódź.
Ta. Nie, fajna wyspa.
To nie je wyspa, to je klif.
Ale... Znaczy... No, ale wiesz, czy to nie za blisko?
Nie uważało się na przyrce u pani Marciniak.
Czy to nie za blisko?
Ale co, czy ty tutaj widzisz jakiś spawn? Jezus. Przecież my tutaj możemy gdzie chcemy se zamieszkać.
Deszcz. A, no tak, no. Jeszcze deszcz.
To tylko deszcz.
Jezus. <gasps> Nie. Duch. Teraz ja nie wiem, gdzie ja jestem. W którą stronę iść. <gasps> Ktoś to widział?
Znaj moje dobre serce.
A to ty nagrywasz, czy nie?
No.
Widzieli to?
A, Bożenko, a, lagi. A! Boże, ej, ej, ej.
Czekaj, gdzie moje wszystkie rzeczy?
Ej, ej, kurde. To już tam leżały wszystkie.
A, dobra. Nie osądzam cię o kradzież.
To tylko deszcz, nie moje łzy.
Nie płacz. Nie, weź, nie, bo ja nie płacz, tylko nie śpiewaj.
<laughs>
<laughs> Gdzie ty znowu polazłaś?
Jestem na szczycie, jestem najlepsza, najfajniejsza i kurde, o, jestem pandą w sweterku i szaliku i czapce Mikołaja. W tym roku świąt nie będzie. Uhahaha. Bo okradłam Mikołaja z czapki.
O, tu mi się podoba.
Gdzie ty jesteś, karakanie?
Z tyłu. Jak jest ta wyspa otoczona rzeką,
No.
to jakby...
Ostro to jest... O, ostro.
Jesteś tu?
No. Jestem na szczycie jej.
O, chodź. Patrz, o tu.
Uhuhuhuhu, co to? Tam są owce, tam są owce, ziomek, tam są owce. Tylko ich nie bij, bo mam nożyczki.
O, dobra. Myślę, że tu nawet można fajne miejsce takie. Według mnie. O.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź, chodź. Kici, kici, owca.
Fajne. Może nie, tu chcesz, może chcesz tu zamieszkać, czy nie?
Czekaj. Mogę tu zamieszkać? Poczekaj, zaraz. Tylko owce ostrzygaj i se popatrzę zaraz co to. Chodź tu, kurde, tej białej patafanie. Patafanie. Ech, za niedługo zdejmą mi aparat, ludzik, arbudzik. Będę znowu mówić jak czuło. O. Fajne to.
To co, może tu? Czy nie?
Jezus Maria! A to podglądacz jeden.
Chuj peł.
Ale beka. W tej grze wszystko mnie dzisiaj próbuje zabić.
Bo tu Minecraft.
Czuję się normalnie jak w książce. Dobra.
No.
Trzeba myśleć. A wiesz, że słabo mi to wychodzi.
Kurde, głupi deszcz.
A! Kurde! Pandy przodem. Ej, bo ja mam mało serduszek.
Ja te. A już mam 2 kile. Znaczy, wiesz, śmierci.
To dedy.
O, no, dead.
Nie mam żadnej wizji, a to źle. Wiesz co, ja myślę, że ten odcinek w sumie trzeba już zakończyć.
Dobra.
O ile ktokolwiek potraktuje ten odcinek poważnie, to prosimy o napisanie, czy według Was można tu zamieszkać i jak tu zamieszkać. No jakieś pomysły, nie? I ogólnie komentarze, łapki i tak dalej. Nowe suby też będą mile widziane. I jeszcze Kubuś powie coś od siebie.
No, suby, subskrybery, lajkacze, no i komentarze, no i zapraszamy do następnego odcinka. Ty.